Funkcjonariusze Śląskiej KAS w bagażu podróżnego wracającego z Dominikany ujawnili fragment rafy koralowej. Podróżny wyjaśnił, że zakupił okaz koralowca jako wakacyjną pamiątkę na straganie na plaży. W bagażu podróżnego wracającego z Meksyku mundurowi ujawnili kilka fragmentów rafy koralowej. Turysta wyjaśnił, że znalazł koralowce na plaży i postanowił je przywieźć jako pamiątkę z wakacji.
Podróżni często powracają z różnych egzotycznych krajów, przywożąc różne pamiątki. Jedną z nich są koralowce. Koralowce to okazy, które są zagrożone wyginięciem. Przywóz ich bez zezwolenia grozi karą.
Koralowce rafotwórcze objęte są ścisłą ochroną na mocy Konwencji o międzynarodowym handlu dzikimi zwierzętami i roślinami gatunków zagrożonych wyginięciem. Zgodnie z przepisami próba nielegalnego wwozu ginącego gatunku chronionego konwencją jest przestępstwem. Przywiezione fragmenty rafy koralowej zostały zatrzymane do sprawy karnej. W związku z naruszeniem przepisów o wysokości kary dla podróżnych zdecyduje sąd.